Witamy na kanale Sława Polska. Ukraina wreszcie obudziła się ze snu nad Morzem Czarnym. W ostatnich dniach dodał kolejny do swoich sukcesów na linii frontu i ponownie otworzył się na twoje Morze Czarne. Według napływających informacji gigantyczny rosyjski statek został zaatakowany. Ten statek jest niezwykle ważny dla Rosji. W rzeczywistości byłoby miło, gdybyśmy nazwali go najważniejszym statkiem na twoim Morzu Czarnym po prawej burcie. Ponadto istnieje wiele wiadomości z pierwszej linii października. Ukraińskiej brygadzie batalionowej udało się zdobyć wiele miejsc, organizując szybką dywersję na terytorium Rosji. Dekomunizacja Bachmuta spowodowała, że Ukraina zaczęła atakować kolejno na kilkudziesięciu frontach. Rosja nie spodziewała się tego. Kiedy ogłosiłem, że pokonaliśmy Bachmutę, Ukraina oficjalnie wskrzesiła, mówiąc, że powiem ostatnie słowo. Następnie spójrzmy razem na niedawną sytuację zarówno z terytorium, które Ukraina szybko zdobyła, jak i statkiem, który zaatakowali. Nasze pierwsze wieści z krytycznego rosyjskiego statku. Ten statek jest obecnie statkiem rozpoznawczym wyposażonym w najnowszą technologię. Statki rozpoznawcze są w pełni wyposażone w radary i systemy krytyczne. W ten sposób zobaczysz wszystko, co dzieje się wokół ciebie i w pewnym sensie zdominujesz całą wojnę. Ten statek był okiem Rosjan na Morzu Czarnym. W ten sposób widzieli, skąd Ukraina wystrzeliła pociski lub zaatakowała. Następnie wystrzelili rakiety w miejsca, które zaatakowała Ukraina. Więc jeśli uda ci się zatrzymać ten statek, w pewnym sensie ograniczysz rosyjskie ataki z morza. Do tego właśnie dążył na Ukrainie. Według najnowszych informacji Ukraina dokonała niespodziewanego ataku na ten statek o imieniu Iwan Kers. Dziś w nocy rzekomo rosyjski statek rozpoznawczy Iwan Kers został zaatakowany przez trzy bezzałogowe statki. Incydent ze statkiem miał miejsce po przepłynięciu Bosforu. Celem było uszkodzenie krytycznych systemów radarowych nad statkiem i statkiem. Statki i Sidboat nie noszą potężnej broni szturmowej. Dlatego stają się podatne na ataki z zewnątrz. Dlatego musisz chronić te statki. Został jednak zaskoczony, ponieważ Rosja nie spodziewała się tego ataku po przekroczeniu cieśniny. Drony morskie wypełnione bombami zaczęły zbliżać się do rosyjskiego statku z trzech stron. Chociaż zestrzelili i rozbroili pierwsze dwa statki kamikaze z dużych odległości, trzy. Dron zdołał zestrzelić rosyjski statek. Ten dron wykonał kilka ruchów w prawo w lewo, zbliżając się bardzo blisko rosyjskiego statku.
Rosyjskim marynarzom udało się zestrzelić drona sto metrów od statku. Gdyby przesunął się o kolejne pięćdziesiąt metrów, nie byliby w stanie uderzyć, ponieważ było zbyt blisko, a naładowany bombą dron uderzyłby w statek i eksplodował. Ta eksplozja spowodowałaby poważne uszkodzenia statku podczas holowania, podobne do uderzenia torpedowego. Ponieważ statki zwiadowcze nie są tak silne jak uzbrojone okręty wojenne. Ich celem nie jest przystąpienie do wojny. Zbierają informacje, śledząc walkę z daleka. Więc gdyby ten ukraiński dron morski uderzył w statek, Rosjanie straciliby kolejny statek. Być może wkrótce zobaczymy więcej ataków w tym stylu. Ukraina może osiągnąć swój cel, przeprowadzając bardziej taktyczne ataki. Kolejna nasza druga wielka wiadomość pochodzi z Rosji. Wczesnym rankiem duża ukraińska grupa dywersyjna zaatakowała terytorium Biełgorodu. To pierwsza fala dużego ataku, ponieważ konwój ma uzbrojone transportery opancerzone i dużą liczbę czołgów. Chociaż początkowo rosyjski gubernator nie przyznał się do ataku, gdy incydent stał się ostateczny, powiedział, że sabotażyści zajęli terytorium regionu. Rosji. Rosja będzie w trudnej sytuacji, ponieważ Rosja będzie próbowała zająć Bachmut z większą liczbą żołnierzy. Ponadto w obwodzie białgorudzkim Rosja ma systemy obrony powietrznej i broń jądrową. Mówi się, że te wyrzutnie rakiet uciekły po ukraińskim nalocie. Ukraińskie pojazdy opancerzone zbliżyły się tak blisko tych dział, że musiały się wycofać. Systemy obrony powietrznej w tym regionie są bardzo cenne dla Rosji, ponieważ kontrolują północną część frontu z tego obszaru. Ukraina doskonale zaplanowała atak dywersyjny. Najpierw czołgi zaatakowały, cofając rosyjskie systemy obronne. Następnie rozpoczęły się ataki dronów na wojska rosyjskie, które pozostały bezbronne z powietrza. Drony kamikaze wielokrotnie atakowały pozycje rosyjskie. Chociaż niektóre drony zostały przechwycone, Ukrainie udało się siać spustoszenie w siłach rosyjskich. Obecnie Ukraina zdobyła dwie rosyjskie twierdze na drodze białgorudzkiej. To najważniejsza droga do rosyjskiego miasta. Zajęcie miejsca jest trudniejsze niż jego obrona. Prawdopodobnie Rosja zajmie trochę czasu, aby odzyskać te terytoria. Straci wielu swoich żołnierzy, próbując go odzyskać. Chociaż Ukraina nieco zwolniła w ostatnich dniach, ponownie zaczęła zadawać krytyczne straty. Następna wiadomość to bomba. Powiedziawszy to, Rosja w pewnym sensie przyznała, że została pokonana. Prigożyn, założyciel grupy Wagner, powiedział w tym tygodniu, że Rosji nie udało się zdemilitaryzować Ukrainy, co jest jednym z jej głównych celów, i że dzięki swoim atakom wzmocniła armię kijowską. W wywiadzie wideo, który jest obecnie rozpowszechniany w sieciach społecznościowych, nie udało nam się i wydaje się, że wręcz przeciwnie, zmilitaryzowaliśmy Ukrainę, powiedział Prigożyn.
Rosji Rosji i niepowodzeń Rosji na Ukrainie, powiedział, że po zeszłorocznych rosyjskich atakach na Ukrainę Kijów otrzymał więcej żołnierzy i broni. Więc zamiast przegrać wojnę ukraińską od samego początku, faktycznie stała się silniejsza. Dzięki pomocy U S A i Zachodu otrzymał potężne systemy obrony powietrznej i rakiety. W nadchodzących tygodniach dostaną nawet myśliwce F szesnaście. Ponadto, zwracając uwagę na niepowodzenia Rosji, założyciela Wagnera, a także chwaląc swojego przeciwnika, Prigożyn powiedział, Ukraińcy są jedną z najsilniejszych armii do tej pory. Ta obserwacja diametralnie kontrastuje z początkowymi oczekiwaniami Rosji, że przedwojenna armia ukraińska upadnie i będzie w stanie zająć Kijów w ciągu kilku dni. Mają wysoki poziom organizacji, wysoki poziom wykształcenia, wysoki poziom inteligencji, powiedział. Mają różne bronie i współpracują również z każdym systemem. Jak już powiedzieliśmy, Ukraina otrzymała dużą pomoc Zachodu. Wojska kijowskie wykorzystały te systemy do zadawania miażdżących strat armii rosyjskiej. Od grudnia Rosja poniosła ponad sto tysięcy ofiar i osiągnęła jedynie ograniczone sukcesy terytorialne. Ukraina przygotowuje się do długo oczekiwanego kontrataku, który może jeszcze bardziej pogorszyć sytuację Rosji. Prezydent Ukrainy Zełenski oświadczył, że z wielką determinacją przygotowują się do kontrofensywy w warunkach wojny, że podejmą ważne kroki w jak najkrótszym czasie i są do tego zmotywowani. W rzeczywistości Ukraina powiedziała, że atak S I H A na magazyny paliw na Krymie kilka tygodni wcześniej był przygotowaniem do masowej kontrofensywy. Ataki te wysadziły wiele rosyjskich zbiorników paliwa i uszkodziły rosyjskie bazy. Możliwe, że w najbliższych dniach zobaczymy masowe ataki zarówno na Krymie, jak i na Ukrainie. Wreszcie Rosja nadal cierpi. Ukraina zatopiła kilka rosyjskich okrętów wojennych, ale jedynym dużym statkiem, na który trafiły, była Moskwa. To haniebna strata, ponieważ jest okrętem flagowym floty czarnomorskiej. Ale z dala od pola bitwy niepowodzenia Moskwy na Ukrainie wydają się wpływać na plany modernizacji marynarki wojennej Rosji i Rosja jest najbardziej zauważalna na największych okrętach nawodnych, atomowych krążownikach liniowych klasy Kirow, Admirał Nachimow i Piotr Wielki oraz jedynym rosyjskim lotniskowcu Admirał Kuzniecow. Rosji Rosja ma być najbardziej zdolnym do walki okrętem nawodnym, ale połączenie problemów konserwacyjnych, problemów finansowych i słabych wyników operacyjnych sprawiło, że były to największe bóle głowy rosyjskiej marynarki wojennej. Statki te nie podlegają obecnie konserwacji i musiały zostać wycofane z pola bitwy. Wszystkie zostały umieszczone w gotowości w rejonie stoczni. Ponieważ Rosja woli wydawać pieniądze na amunicję i pociski, wydaje się, że nie będzie w stanie przywrócić tych statków do służby tak długo. Zobaczymy, co jeszcze zobaczymy z wojny i Rosji w najbliższych dniach.
Podążając za nami, będziesz mógł szybciej uzyskać dostęp do informacji z Ukrainy i całego świata. Do tej pory dochodzimy do końca naszego filmu. Życzę wszystkim dni bez wojny. Do zobaczenia.